W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Boże Narodzenie dokonuje się nie wtedy, kiedy głośno śpiewamy kolędy, nie wtedy, kiedy tak licznie spieszymy do kościoła na mszę pasterską. Boże Narodzenie tak naprawdę dokonuje się w człowieku, kiedy zwycięża w jego sercu Chrystus. Kiedy człowiek pozwala mu działać. Bo tylko wtedy misja chrześcijanina może być skuteczna, jeśli pozwala działać Jezusowi, temu, który przychodzi bezradny, który może być odrzucany, podeptany. Tak naprawdę we mnie może się dokonać Boże Narodzenie, jeśli będę się chciał nawracać. Przystępujemy do sprawowania tej wielkiej tajemnicy wiary, pamiętając, że w tym wydarzeniu przyjścia na świat Jezusa jest obecna Jego ofiara na krzyżu, którą będziemy wspólnie celebrować w tej Eucharystii. Msza święta koncelebrowana sprawowana jest w następujących intencjach. Za zmarłą Kazimierę Borowiecką od siostry Zofii z rodziną, za zmarłą Jadwigę Pisarek od wnuczki Marzeny, za zmarłego Adama Moskala z racji imienin i za zmarłego Józefa Nosala zamówiono przez żonę. Aby nasz udział w tej najświętszej ofierze był godny, przeprośmy Pana Boga za wszystkie nasze słabości i grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu.
I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Błagam Najświętszą Marię Zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Chryste, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Panie, zmiłuj się nad nami.
Chwała na wysokości Bogu,
a na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
Chwalimy się, błogosławimy się, wielbimy się, wysławiamy się, Ciebie ci składamy, Tobie, Panie, sława Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Ojcze Ojcze Wszechmogący,
Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że ta najświętsza noc zajaśniała blaskiem prawdziwej Miłości. Daj, abyśmy w niebie mogli uczestniczyć w radości Twojego Syna, którego tajemnicę wcielenia poznaliśmy na ziemi, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Nad mieszkańcami kraju mroków zabłysło światło. Pomnożyłeś radość, zwiększyłeś wesele. Rozradowali się przed Tobą, jak się radują we żniwa, jak się weselą przy podziale łupu. Bo złamałeś jego ciężkie jarzmo i drążek na jego ramieniu. Pręt jego ciemięscy, jak w dniu porażki Madianitów. Albowiem dziecię nam się narodziło, syn został nam dany, na jego barkach spoczęła władza. Nazwano go imieniem Przedziwny Doradca, Bóg Mocny, Odwieczny Ojciec, Książę Pokoju. Wielkie będzie jego panowanie w pokoju bez granic, na tronie Dawida i nad jego królestwem, które on utwierdzi i umocni prawem i sprawiedliwością, odtąd i na wieki. Zazdrosna miłość Pana zastępów tego dokona. Oto Słowo Boże.
Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Śpiewajcie Panu pieśń nową, śpiewaj Panu ziemio cała. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego imię, każdego dnia głoście Jego zbawienie. Dziś się narodził Chrystus Pan Zbawiciel. Głoście Jego chwałę wśród wszystkich narodów. Rozgłaszajcie cuda pośród wszystkich ludów.
Głoście wśród ludów, że Pan jest królem, będzie sprawiedliwie sądził ludy. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. Niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości. Przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Tytusa. Ukazała się łaska Boga, która niesie zbawienie wszystkim ludziom i poucza nas, abyśmy wyrzekłszy się bezbożności i żądz świadomych, rozumnie i sprawiedliwie i pobożnie żyli na tym świecie, oczekując błogosławionej nadziei i objawienia się chwały wielkiego Boga i Zbawiciela naszego, Jezusa Chrystusa, który wydał samego siebie za nas, aby odkupić nas od wszelkiej nieprawości i oczyścić sobie lud wybrany na własność, gorliwy w spełnianiu dobrych uczynków. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja. Zwiastuję wam radość wielką. Dziś narodził się nam Zbawiciel Chrystus, który jest naszym Bogiem. Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna. Owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoim stadem. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, historyczny fakt, umiejscowiony bardzo precyzyjnie przez świętego Łukasza Ewangelistę, stał się początkiem historii zbawienia ludzkości. Ale przecież nie jest to tylko historyczny fakt, jakich wiele. Nie jest to jeden z nich. Doniosłości i znaczenia tego faktu nigdy nie będziemy w stanie do końca poznać, zrozumieć i ocenić. Bóg stał się człowiekiem. Bóg narodził się wśród ludzi, otworzył nam drogę do Ojca, uczynił nas swoimi dziećmi.
Cokolwiek by powiedzieć, będzie to zawsze za mało. Będzie to zawsze nieudolne i zawsze dalekie od prawdy ujmującej, najgłębszej, prawdy niewyrażalnej i niewyobrażalnej, prawdy o miłości Boga do człowieka. Więc może zacząć z drugiej strony, od strony człowieka i jego odpowiedzi na tę miłość. Tylko że wtedy powstaje znowu trudność, bo jak odpowiedzieć na coś, czego się do końca nie zrozumiało? Kiedy Bóg pochyla się nad człowiekiem, kiedy Bóg przychodzi do człowieka, to wypada jedynie klęknąć i adorować, pochylić się w milczeniu nad Bogiem złożonym w grobie i pozostać tak być może przez wieczność. Prawda nieogarniona i tak często zapominana, zasłonięta jedynie bożonarodzeniowymi tradycjami. Prawda o Bogu człowieku, prawda o Bogu, który tak bardzo ukochał człowieka. Tylko czy ja zdaję sobie choć odrobinę sprawę z ogromu tej miłości? Czy ja próbuję choćby przez chwilę poddać się wielkości tej prawdy? Czy przypadkiem ogromu tego wydarzenia nie sprowadziłem jedynie do ckliwych kolęd i pobożnego uczestniczenia w pasterce, do łamania się opłatkiem i pustych okrągłych życzeń przy wigilijnym stole, do białego obrusa i sianka pod nim? Tak łatwo zbagatelizować największe prawdy i tak łatwo oswoić największe i najbardziej niezwykłe wydarzenia. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światło. Tylko czy my nie zamieniliśmy tego światła na choinkowe świecidełka? Więc obudź się, przecież Bóg się narodził i moc struchlała. I dnia przybędzie, i świat będzie lepszy. I żebyś ty był lepszym Bożym człowiekiem. Amen. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, którego Ojca pierworodnego, przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Boga Został namęczony i zmartwychwstał trzeciego dnia, jak wskazuje Pismo, i wstąpił do nieba, siedział po prawicy Ojca i po sądzić żywych i umarłych, a Królestwa jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie który Ojca wierzę w jeden święty Kościół apostolski Kościół, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i ożywienie umarłych i życie wiecznego. Do Boga naszego Ojca, który posłał na świat swego jednorodzonego Syna, zanieśmy serdeczne prośby.
Za Kościół Boga żywego, aby zawsze niósł w sobie światło mocy Bożego Narodzenia. Ciebie prosimy. Za Ojca Świętego Franciszka, aby utwierdzał nas w wierze, że narodzony dziś Jezus Chrystus jest naszym Zbawicielem i naszą nadzieją. Ciebie prosimy. Za wszystkie nasze siostry i braci, aby otwierali swoje serca na słowo Ewangelii i kierowali się nimi w życiu. Ciebie prosimy. Za naszych zmarłych, a w szczególności Kazimiera, Jadwiga, Adama i Józefa, aby spełniła się na, na nich obietnica oglądania Boga twarzą w twarz w niebie. Ciebie prosimy. Za ludzi, którym jesteśmy winni modlitwę i wdzięczność za dobro od nich otrzymane, aby otrzymali nagrodę w niebie. Ciebie prosimy. Za nas tu zebranych, abyśmy byli świadkami zamieszkania Syna Bożego w naszych sercach. Ciebie prosimy.
Boże, który zwiastujesz nam w narodzeniu Twojego Syna wielką radość i zdejmujesz z naszych serc lęk, spraw, aby nasze prośby były przez Ciebie przyjęte i podobały się Tobie, przez Chrystusa Pana naszego.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Wszechmogący Boże, przyjmij z upodobaniem dary złożone.